Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Marii po orędziu. Umiłowane dzieci Boże, w imieniu Przenajświętszej Trójcy oraz naszej Królowej i Matki ofiaruję wam tę chwilę miłosierdzia. Nowinki przeciwne prawu Bożemu wciągają ludzi w otchłań. Niektórzy z wybranych do służby naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi nie modlą się, a oddają się wchodzeniu w kontakty ze społeczeństwem. To, razem ze złymi myślami, doprowadza ich do wpadania w nieodpowiednie zachowania, którymi demon się rozkoszuje. Młodzież w całkowitym nieposłuszeństwie spadła w zupełną podłość, w której będąc pogrzebali wartości, by o nich już nic nie wiedzieć. Wiara w Boga jest dla nich czymś starym, fałszywym i wyświechtanym. To ściągnie na młodzież chorobę, dotykającą ich w szczególności, aby się poprawili. Nawet pomimo to niektórzy będą woleli się potępić, niż uznać, że żyją w złu. Muzyka młodzieży jest aberracją. Ich słowa są szczególnie obraźliwe względem naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa oraz wobec naszej Królowej i Matki. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, złowrogi plan elity wykorzystał umysły ludzkości. Sprzedała wam ona poprzez technologię rozrywkę potrzebną sianiu w domach niewierności i stworzyła ona zdziecinnienie psychologiczne, uzależnione od zwycięskich bohaterów, bez ludzkiego szacunku czy szacunku do człowieka.
Nienawiść względem wiernych reprezentantów naszego Pana i Króla Jezusa Chrystusa ściąga prześladowanie na niektórych biskupów i kapłanów wewnątrz Watykanu. Bez świętej bojaźni Bożej. Uzyskując w ten sposób to, że Kościół naszego Pana i Króla Jezusa Chrystusa przejdzie przez przelew krwi męczenników. Nie lękajcie się. Chwała jest zarezerwowana dla wiernych Trójcy Przenajświętszej i naszej Królowej i Matce. Nieście Słowo Boże z pośpiechem, bez spoczynku i bez obaw. Oddajcie wszystko, aby Słowo Boże zostało wysłuchane przez waszych braci. To jest ta chwila. Ziemia trzęsie się mocno w tym i tamtym punkcie. Ludzkość zjednoczy się w lęku, patrząc wzwyż. Z kosmosu nadchodzi przyczyna przerażenia. Ludu Boży, módlcie się sercem. Wzrastajcie duchowo wśród tak wielkiego spustoszenia duchowego. Nie jesteście sami. Idźcie dalej bez zmęczenia, modląc się o zbawienie dusz. W tym czasie ten, kto jest światłem i daje światło swoim braciom, więcej światła otrzymuje od Ducha Bożego. Ten, kto jest ciemnością, więcej ciemności otrzyma. Choroba trwa dalej. Ludu Boży, nie chwiejcie się. Jesteście umacniani przez Przenajświętszą Trójcę, przez naszą Królową i Matkę oraz przez moje legiony niebieskie, które są w służbie ludu Bożego. Miłosierdzie. To chwila miłosierdzia. Poznajcie siebie, przemieńcie się w to, czym powinniście być, a co aż do tej pory wam się nie udało. Proście Ducha Świętego o dary potrzebne do tego, żebyście byli ludźmi karmiącymi się Bożą miłością.
Przyjmujcie Boże miłosierdzie, aby stawić czoła złu, które dezorientuje Kościół. Uderzą pasterza, a rozproszą się owce. Mateusz dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden. Uważajcie. Przygotujcie, co się da i dzielcie się tym z waszymi braćmi, którzy nie mają, aby się przygotowali. Bądźcie rozważni. Ludzkość wpadnie w przerażenie i żywność zniknie. Bądźcie rozważni. Dzielcie się z tymi, którzy nie mają, aby stopniowo zaopatrzyli się w to, co konieczne. Nie czekajcie na chaos. Zacznijcie działać przed nim. Nie lękajcie się. Kto żyje w wierze, w wierze wytrwa i w wierze przeżyje. Mój miecz jest wyciągnięty nad kontynentami. Nie lękajcie się. Nasz Król i Pan Jezus Chrystus jest ze swym ludem. Błogosławieni ci, którzy dzięki swej wierze się uratują lub zbawią. Uczcijcie naszą Matkę pod wezwaniem Matki Bożej z Góry Karmel. Błogosławię was. Krwią naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa was okrywam. Nie lękajcie się. Nie jesteście sami. Święty Michał Archanioł. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, jak nasz umiłowany święty Michał Archanioł nas zawczasu ostrzega, wiemy, że czasy prześladowania już znajdują się przed ludem Bożym. To nie dzieje się bez wzbudzenia lęku, ale musimy pamiętać, że nie jesteśmy sami. Nie jesteśmy sami. Chrystus jest razem ze swym ludem. Święty Michał Archanioł powiedział mi parę słów podczas wezwania. I są to te. Święci tego czasu nie zostaną wyniesieni na ołtarze. Ludzkość się przyzwyczaiła do otrzymywania słowa z wysoka. Nie przyjmuje go, nie czyni swoim własnym, nie ceni go. Jakże będą tego żałować?
Bracia, kochajmy w duchu i prawdzie. Amen. trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.